Partnerzy portalu to Diadom Okna i Drzwi oraz FK Foam Koło, materace, łóżka, stelaże.
Witam serdecznie, nazywam się Szymon Popławski, jestem przedstawicielem Ruchu Narodowego i Konfederacji w województwie podlaskim. Spotykamy się tutaj dlatego, że w sobotę zaplanowaną mamy w całej Polsce ogromną manifestację wszelkich środowisk patriotycznych, narodowych pod egidą Konfederacji. Protest, który ma pokazać nasze zaniepokojenie polityką migracyjną w naszym kraju. Protest ma na celu pokaz naszego zaniepokojenia, naszej solidarności wobec tego wszystkiego, co negatywnego dzieje się zarówno na granicy zachodniej, polsko-niemieckiej, jak i tego, co dzieje się teraz na granicy polsko-białoruskiej. Kilka dni temu mieliśmy pierwszy taki przypadek, kiedy polscy mundurowi zostali zaatakowani przez imigrantów próbujących szturmować polską granicę koktajlem Mołotowa. Mamy sytuacje, w których niemieckie służby podrzucają nam imigrantów bez wiedzy obywateli, a bardzo często też bez wiedzy naszego państwa. Ten protest ma pokazać, że my wszyscy na Podlasiu jesteśmy zaniepokojeni stanem, który aktualnie dzieje się na naszych granicach, ale też jesteśmy zaniepokojeni tym, co może nam przynieść przyszłość, kiedy polityka rządu będzie wyglądać tak jak do tej pory, kiedy pakt migracyjny w końcu wejdzie w życie, bo nie wierzymy i mamy ku temu wszelkie powody, aby nie wierzyć, że zapewnienia władzy, że Polska będzie z tego paktu migracyjnego zwolniona, to jest absolutna bzdura. Dlatego też boimy się o to, jak będzie wyglądać nasz kraj, czy nie będziemy kopią tego, co będzie widoczne, co jest widoczne w tym momencie na zachodzie naszego kontynentu. Widzimy się tutaj w sobotę o godzinie 12 wraz z marszałkiem Sejmu Krzysztofem, wicemarszałkiem Sejmu Krzysztofem Bosakiem, który również będzie obecny na tym wydarzeniu. Wydarzenie jest organizowane przez Konfederację, ale zapraszamy na nich wszystkich. Wszystkich, którzy chcą pokazać swoje zaniepokojenie, wszystkich, którzy chcą pokazać swój protest wobec aktualnej polityki migracyjnej. Każde środowisko jest mile widziane. Jeżeli chce przyjść zaprotestować, to jak najbardziej zapraszamy tutaj do siebie na naszą manifestację, która odbędzie się dokładnie w tym miejscu w sobotę o godzinie 12. Obecny będzie marszałek Krzysztof Bosak, jak i też lokalni liderzy Konfederacji.
Witam serdecznie, Justyna Racińska, Ruch Narodowy, Konfederacja. Jako kobieta chcę po prostu czuć się bezpieczna we własnym kraju. Nie chcę się bać, wychodząc wieczorem z pracy. Nie chcę zastanawiać się, kto idzie za mną na ulicy. Nie chcę czytać o kolejnej ofierze nożownika, gwałciciela i po raz kolejny widzieć, że ofiarą jest imigrant. To nie jest ksenofobia. To jest instynkt przetrwania. Dlatego nie możemy powtarzać błędów Zachodu. Czas się obudzić. Czas powiedzieć dość polityce otwartych granic. Czas upomnieć się o bezpieczeństwo naszych rodzin, naszych dzieci i przyszłości naszej ojczyzny. Dlatego apeluję do wszystkich, przede wszystkim do kobiet. 19 lipca o godzinie 12 przyjdźcie na protest. Razem powiedzmy stop imigracji. Bardzo dziękuję.
Reasumując, tak jak już to wspominaliśmy, w sobotę o godzinie 12 widzimy się tutaj na rynku Kościuszki. Jest to protest pokojowy. Jest to protest, w którym chcemy pokazać nasze zaniepokojenie, chcemy pokazać naszą mobilizację oraz solidarność z wszystkimi, którzy, tak jak nasi bliscy, tak jak my, boją się o przyszłość naszego kraju, boją się o swoje bezpieczeństwo. Chcemy zamanifestować solidarność z żołnierzami, którzy narażają swoje życie, swoje zdrowie w walce o to, abyśmy mieli bezpieczne granice. Chcemy solidaryzować się z wszelkiego rodzaju służbami mundurowymi, szczególnie Strażą Graniczną, która również stara się dbać o nasze bezpieczeństwo, walczyć o to, abyśmy byli w naszym kraju bezpieczni. Na tym wydarzeniu wszyscy jesteśmy mile widziani. Wiemy o tym, że będą obecne środowiska patriotyczne, środowiska narodowe, wolnościowe, kibice Jagiellonii Białystok. Dlatego wszystkich serdecznie również zapraszamy i oczekujemy, że będziemy jak najliczniej tutaj zgromadzeni już w sobotę o godzinie 12. Czy macie Państwo jeszcze jakieś pytania?
Tak, Adrian Zaborowski, portal News. Ja chciałbym zapytać bo już pan wspomniał mniej więcej o granicy polsko-białoruskiej, o tym, co się działo w ostatnich dniach na tej granicy.
To zaczniemy tutaj.
Chciałbym prosić o taki szerszy komentarz właśnie, bo po raz pierwszy doszło do takiej sytuacji, że migranci po białoruskiej stronie zaatakowali mundurowych po polskiej stronie, którzy byli koktajlami Mołotowa. I czy też te kontrole, które między innymi są od ponad tygodnia na granicy polsko-litewskiej, czy dobrze, że właśnie one są, no bo część też migrantów, którzy są na granicy polsko-białoruskiej, potem próbuje przekroczyć w sposób nielegalny granicę chociażby Białorusi z Łotwą i w ten sposób potem trafić do Polski właśnie poprzez granicę polsko-litewską.
Jeżeli chodzi o zabezpieczanie wszelkiego rodzaju granicy w naszym kraju, jest to niezbędne. Wiemy o tym, jak bardzo skomplikowana jest to procedura pod względem logistycznym, jak ciężko jest zabezpieczyć całą granicę i wiemy o tym, do jakich konsekwencji dochodzi, o tym, co pan wspomniał, że nielegalni imigranci próbują wszelkiego rodzaju możliwości, aby przekroczyć tą granicę. No my niestety musimy być nieugięci i niestety sytuacja, która miała miejsce, czyli atak imigrantów koktajlami Mołotowa, czyli de facto już narzędziem, który może wyrządzić ogromną szkodę nie tylko dla samych żołnierzy, ale też dla otoczenia, jest tylko po prostu wynikiem tego, że nasi żołnierze mają zbyt mało możliwości do tego, aby bronić swojej własnej osoby oraz naszych granic. Nie możemy pokazywać strachu, nie możemy pokazywać, że w jakikolwiek sposób nie jesteśmy zdolni do tego, aby naszą granicę bronić, bo niestety ci imigranci do tego dopuszczają. Mamy sytuację, w której bardzo często na przykład aktywiści przy granicy polsko-białoruskiej, którzy są objęci parasolem przez władzę, którzy nie są przez nich ścigani, nawet jeżeli dopuszczają się złamania prawa, niestety podpuszczają tych imigrantów do tego, aby do naszego kraju przybywać. No i niestety, bardzo często mamy do czynienia z osobami, które są niesprawdzone i nie będą nigdy sprawdzone przez służby, więc możemy mieć też do czynienia z przestępcami, czy też osobami, które są wyszkolone w sztuce militarnej. Nie wiemy, kto jest po drugiej stronie, dlatego też ta sytuacja pokazuje nam, jak dużym niebezpieczeństwem musimy się mierzyć i pokazuje nam również to, że nasze służby przy granicy powinny mieć większą swobodę, jeżeli chodzi o ochronę naszych granic i swojego własnego bezpieczeństwa.
Ja mam pytanie dotyczące właśnie sobotniego protestu, bo czy wy jakoś się dogadaliście z kibicami, no bo tam wiem, że kibice oni jakby sami się aktywizują. Czy to nie będzie upolitycznienie tego protestu, czego kibice nie bardzo chcą?
Absolutnie. To, że organizatorem jest Konfederacja, to jest jedna sprawa, ale to, że jest to protest dla wszystkich mieszkańców województwa podlaskiego, to jest druga sprawa. Jesteśmy tutaj ponad podziałami. Dla nas najważniejsze jest bezpieczeństwo naszych rodaków, naszych kobiet, naszych dzieci, ale nas samych, starszych i młodszych. Dlatego też nie widzimy tutaj żadnego problemu, a na pewno też nie chcemy tego upolitycznić. Kibice dokładnie to wiedzą, dlatego wielokrotnie podkreślali, że oni tu przychodzą nie dla partii, tylko przychodzą po to, żeby zamanifestować nasze bezpieczeństwo, a to jest głównym powodem, dlaczego się tutaj zbieramy. Chcemy wspólnie razem pokazać, że województwo podlaskie, bo przypomnę, już od 2015 roku organizujemy tego typu protesty. Ja sam osobiście w 2015 roku również organizowałem czy protesty tutaj na rynku, czy Wielki Marsz, który przeszedł. Zawsze byliśmy ponad podziałami, bo dla nas najważniejsze było bezpieczeństwo naszych bliskich oraz nasze.
Mam jeszcze pytanie, czy to tylko Białystok, bo podobno ma być podobny protest w Suwałkach.
Dokładnie. My tutaj się spotykamy, jeżeli chodzi o województwo, jeżeli chodzi o Białystok, ale w całym województwie podlaskim oraz w całej Polsce będzie odbywać się takie wydarzenie jak właśnie Stop Imigracji, czyli protest. Jest to akcja ogólnopolska. W województwie podlaskim podobne manifestacje będą miały miejsce w Suwałkach, w Augustowie, w Bielsku Podlaskim.
W Zambrowie i Łomży. Także jest to duże wydarzenie. Oczywiście jesteśmy tutaj dlatego, że skupiamy się na wydarzeniu centralnym białostockim. Też dzięki właśnie temu, że na tym wydarzeniu również będzie obecny wicemarszałek Krzysztof Bosak, dlatego wszystkich serdecznie zapraszamy, białostoczan, ale też osób z Czarnej Białostockiej, Łap, Choroszczy, wszystkich gmin dookoła, by przyjechać tutaj, ale jeżeli mamy zbyt daleko, no to są też wydarzenia lokalne, miejscowe w Augustowie, Zambrowie, Łomży i tak dalej. Także tam również serdecznie zapraszamy, to również jest nasza inicjatywa. Jeśli nie ma więcej pytań, bardzo serdecznie dziękuję za obecność i życzę miłego popołudnia.
Partnerzy portalu to Diadom Okna i Drzwi oraz FK Foam Koło, materace, łóżka, stelaże.